Mam na imię Mary. W tym roku skończyłam trzydzieści pięć lat. W letni dzień wypełniony śpiewem ptaków zostałam wezwana do gabinetu prezesa. Mamo, to znaczy szefie, co mogę dla ciebie zrobić? Zapytałem. Prezes, która jest moją matką, odezwała się kurtuazyjnie, nie odwracając swojego pięknego profilu, najwyraźniej speszona upałem. Zdecydowałam się przekazać firmę twojej siostrze. Z dniem dzisiejszym jesteś zwolniony, oświadczyła. Letnie słońce było tak oślepiające, że nie byłam w stanie pojąć tego, co zostało powiedziane. Co? Myślę, że mój głos brzmiał dość oszołomiony. Moja matka, wyglądająca teraz na dość zirytowaną, odwróciła wzrok w moją stronę, nie słyszałaś mnie. Zwalniam cię. Nie potrzebujemy tu brzydoty. Zniknij do końca miesiąca. Po tych słowach skierowała wzrok na dokumenty na biurku, jakby dając do zrozumienia, że nasza sprawa jest zakończona. W gabinecie prezesa, gdzie rozbrzmiewały tylko odgłosy ptaków, zastanawiałem się nad jej słowami, gdy upomniała mnie, czy nadal tu jesteś? Wracaj natychmiast do swojej pracy. Cofnąłem się mechanicznie jak marionetka, powiedziałem przepraszam i wyszedłem z biura, zamykając za sobą drzwi. Nasza firma to tylko mały dwupiętrowy budynek, firma wyburzeniowa zatrudniająca około dziesięć pracowników. Firma jest zarządzana rodzinnie, prezesem jest moja matka, moja ciotka i jej mąż są dyrektorami wykonawczymi, a kuzyni mojej mamy są dyrektorami zarządzającymi. Było jednak jasne, że to moja mama ma największą władzę. Początkowo, po ukończeniu szkoły średniej, pracowałem w firmie księgowej. Jednak kiedy miałem dwadzieścia pięć lat, moja matka powiedziała mi, że nie mają księgowego i zapytała, czy zamierzasz zostawić swoją rodzinę w tarapatach. W końcu to ty będziesz miał kłopoty. Praktycznie zmusiła mnie do dołączenia do naszej firmy. Co więcej, przydzielone mi obowiązki nie ograniczały się do księgowości. Matka zrzuciła na mnie całą papierkową robotę i różne zadania. Gdy brakowało rąk do pracy, wysyłano mnie nawet do sprzedaży. Krótko mówiąc, byłem w firmie specjalistą od wszystkiego. Mimo to, aby nie być ciężarem dla innych, pracowałem ciężko od rana do nocy i jakoś udało mi się wykonać pracę przez ostatnie dziesięć lat. Z drugiej strony, siostra, która miała przejąć firmę, Lucy, była trzy lata młodsza ode mnie, miała trzydzieści dwa lata i pracowała w firmie dopiero od dwóch lat. Zanim do nas dołączyła, Lucy przeskakiwała z jednej pracy do drugiej, narzekając, że nie są one dla niej odpowiednie. Gdy skończyła trzydzieści lat, jej warunki zatrudnienia zaczęły się pogarszać, a ona zrezygnowała z poszukiwania pracy, spędzając dni na wylegiwaniu się w domu.
Wtedy moja matka powiedziała, że Lucy powinna znaleźć pracę, która jej odpowiada. I zatrudniła Lucy w naszej firmie na stanowisku dyrektora wykonawczego. Pracuję w firmie od dziesięciu lat, ale nadal jestem zwykłym pracownikiem. Wszyscy byli zaskoczeni różnicą w traktowaniu naszych sióstr, ale ja też się tego spodziewałam. To dlatego, że moja matka zawsze faworyzowała moją siostrę. Odkąd byłyśmy dziećmi, dawała pięknej Lucy każde ubranie, każdą zabawkę, jaką chciała, i marudziła na nią, mówiąc: Lucy, jesteś taka śliczna. To tak dobrze na tobie wygląda, Lucy. Z drugiej strony, ponieważ nie byłam tak urocza jak Lucy, dawała mi zabawki i ubrania po kuzynach lub dzieciach z sąsiedztwa, mówiąc, to jest wystarczająco dobre dla ciebie. Nie bardzo rozumiałam, dlaczego byłam traktowana w ten sposób, gdy byłam dzieckiem. Po prostu ciężko pracowałam, ucząc się i pomagając w domu, starając się zwrócić na siebie uwagę matki. Ale nawet wtedy matka nie zwracała na mnie uwagi. A kiedy wręczałam jej mój raport, tylko na niego zerkała. W pewnym momencie rozważałam nawet operację plastyczną, myśląc, że jeśli nie będę ładna, nie zdobędę sympatii. To moja ciotka, widząc mnie w takim stanie, wyjaśniła, dlaczego moja matka tak bardzo mnie ignorowała, gdy byłam w liceum. Powiedziano mi, że mój ojciec zmarł, ale w rzeczywistości, w roku, w którym urodziła się Lucy. Mój ojciec uciekł z kobietą ze swojego miejsca pracy. Kobieta ta była starsza od mojej matki i podobno mniej atrakcyjna. I ta kobieta, najwyraźniej, miała aurę podobną do mojej. Moja ciotka, która jest młodszą siostrą mojej matki, skomentowała to mimochodem. Twoja mama jest dumną kobietą. Założę się, że nie mogła znieść myśli o utracie męża na rzecz starszej kobiety, mniej atrakcyjnej niż ona sama. W jej głosie czuć było wyraźną satysfakcję, jakby cieszyła się z kłopotów mojej mamy. Nawiasem mówiąc, wygląd mojej ciotki nie był szczególnie niezwykły, skłaniając się bardziej ku mojej stronie rodziny. Cóż, potrafiła dać się we znaki, ale była dobra w swoim fachu. Przeważnie jednak używała swojego uroku, by się wybić, kontynuowała. Moja matka przejęła rodzinny biznes w wieku trzydziestu dwóch lat, kiedy opuścił ją ojciec. W znacznym stopniu wykorzystała swoją uderzającą urodę, aby przyciągnąć i zatrzymać wielu klientów, co znacznie zwiększyło wydajność firmy. Myślę, że część wzrostu była spowodowana epoką, w której wiele budynków wymagało rozbiórki po osiągnięciu ich żywotności.
Dlatego ani rodzina mojej ciotki, ani moi kuzyni nie mogli tak naprawdę sprzeciwić się mojej matce. Ostatnio wzrosły koszty utylizacji i transportu odpadów przemysłowych, a równowaga między kosztami rozbiórki a rzeczywistymi wydatkami stała się trudna do utrzymania. Nie tylko nasza firma, ale cała branża osiągała gorsze wyniki. Szczerze mówiąc, trudno było nawet płacić pracownikom co miesiąc. W tych trudnych czasach moja młodsza siostra dołączyła do firmy jako dyrektor wykonawczy. Zastanawiałem się, jak poradzi sobie z wypłatą pensji, ale moja matka bez ogródek powiedziała, że obetnie twoją pensję, by zapłacić jej. Jesteśmy rodziną, to naturalne, prawda? Nawet jeśli obetniesz moją pensję, to i tak nie wystarczy, by zapłacić jej pensję pasującą na dyrektora wykonawczego, przedstawiłem rozsądny argument. Jednak jak zawsze mama była nieugięta, mówiąc, że to twoja praca. Aby to rozgryźć. Po prostu spraw, by to zadziałało. Nieśmiało zasugerowałem, czy Lucy nie powinna zacząć jako zwykły pracownik. Mama obrzuciła mnie wściekłym spojrzeniem i zganiła. Z kim ty sobie myślisz, że rozmawiasz? To nie jest coś, w co ktoś taki jak ty może się wtrącać. W tamtym czasie wszyscy mieszkaliśmy pod jednym dachem. Lucy nie wnosiła ani grosza do gospodarstwa domowego, podczas gdy ja co miesiąc wpłacałem do niego tysiąc pięćset dolarów. Nawet gdy Lucy dołączyła do naszej firmy, nie dokładała się do domu. Odkąd byłam mała, pomagałam w domu mojej zapracowanej matce i naturalnie wykonywałam obowiązki domowe, podczas gdy Lucy nie robiła nic, jakby to była norma. Hej siostrzyczko, obiad już gotowy. Lucy dzwoniła z pytaniem o obiad, gdy pracowałam w nadgodzinach. Kiedy powiedziałam jej, żeby zrobiła coś dla siebie, bo ja pracuję, Lucy odpowiedziała, co? Nie wiem, co zrobić. Kuchnia to twoje sanktuarium, prawda? Nie chcę zostać zbesztana za korzystanie z niej bez pozwolenia. Wcześniej byłaś na mnie za to zła. Nigdy nie próbowała gotować, wykorzystując ten incydent jako wymówkę. Lucy nigdy po sobie nie sprzątała i nie odkładała rzeczy na swoje miejsce. Wciąż żywiła urazę za to, że ją za to zbeształam. Raczej używała tego jako wymówki, by nic nie robić. Często musiałem niechętnie wracać do domu, aby przygotować obiad, a następnie wracać do biura, aby kontynuować pracę. Moja matka zazwyczaj nie gotowała obiadu. Nawet gdy przygotowywałem posiłki, często jadała na mieście, wybierając to, na co miała ochotę. Jednak ostatnio, gdy moja matka często wychodziła na posiłki biznesowe z Lucy, miałem mniejszą potrzebę gotowania obiadu. Ale wzrost wydatków na rozrywkę powodował nowy ból głowy.
Moja matka, obecnie w wieku sześćdziesięciu trzech lat, zaczęła coraz częściej narzekać na różne bóle i skutki intensywnego picia. To właśnie w tym czasie zostałem wezwany do biura prezesa i powiedziano mi, że przekazuję firmę Lucy. Ty, która nie jesteś tak atrakcyjna. Jesteś zwolniona. Mogłem zrozumieć decyzję o przekazaniu firmy Lucy na podstawie wcześniejszych działań mojej matki. W końcu Lucy miała trzydzieści dwa lata. W tym samym wieku była moja matka, kiedy została dyrektorem generalnym. Być może moja matka pomyślała, że jeśli czas będzie odpowiedni, Lucy będzie mogła wykorzystać swoją urodę, aby wykonać pracę tak jak ona. Ja jednak nie mogłam pogodzić się ze zwolnieniem z powodu mojego wyglądu. Nawet gdyby moja pensja została przekazana Lucy, nie widziałam w tym żadnej korzyści. Kiedy skonsultowałem się z ciotką, okazało się, że wiadomość o tym, że Lucy została dyrektorem generalnym, rozeszła się już wśród pracowników. Jednak wiadomość o moim zwolnieniu była wiadomością również dla mojej ciotki. Po chwili zastanowienia ciotka powiedziała, cóż, nie do końca rozumiem, ale wygląda na to, że Lucy mówiła za kulisami, że nie podoba jej się fakt, że nawet jeśli powie wszystkim, że zamierza coś zrobić w firmie, wszyscy mówią, że to w porządku, bo poproszą Mary o pomoc. Może to jest po części powód. Nie, ale to tylko dlatego, że wszyscy przestali prosić Lucy, ponieważ ona wykonuje tylko niechlujną pracę, prawda? Rzeczywiście, Lucy była całkowicie niekompetentna w swojej pracy. Zawsze nie dotrzymywała terminów, myliła się w rozmowach telefonicznych i popełniała wiele błędów typograficznych. Mimo że miała pewne doświadczenie zawodowe, wydawała się zupełnie nieświadoma swojego braku umiejętności, być może dlatego, że jej uroda zawsze prowadziła do tego, że mężczyźni ją kryli. Nigdy nie zastanawiała się nad swoimi działaniami. Moja ciotka, rozumiejąc to, powiedziała, cóż, to prawda. Ale myślę, że postrzega cię jako utrapienie. Kontynuując, lamentowała, ale nigdy nie myślałam, że cię zwolnią. Bez ciebie firma nie będzie w stanie funkcjonować. Westchnęła, wyglądając na zmartwioną, ale nie poszła kłócić się z moją matką, bo wiedziała, że nie wygra. Czułam się zniesmaczona faktem, że jestem spokrewniona z tą niewiarygodną ciotką. Zasadniczo nienawidzi mnie zarówno moja matka, jak i siostra, prawda? Powiedziałam ciemnym głosem. Na co ciotka, nie wiedząc co opowiedzieć, odpowiedziała, cóż, moja siostra jest naprawdę okropna. Ale nie sądzisz, że byłoby lepiej, gdybyś pracowała gdzie indziej, biorąc pod uwagę wszystkie umiejętności, które posiadasz? To strata zostawać tutaj. Zasugerowała, żebym zrezygnował. W jej oczach jarzyło się słabo życzliwe światło pokrewieństwa.
Stałem w samochodzie, skąpany w czerwonej poświacie letniego zmierzchu, wpatrując się pustym wzrokiem w odległy miraż i poczułem, że może teraz będzie dobrze. A potem odwróciłem się do ciotki i powiedziałem, masz rację, z szerokim uśmiechem na twarzy. To był pierwszy raz, odkąd dołączyłem do firmy, kiedy uśmiechnąłem się tak odświeżająco. Ciotka, nieco zdziwiona moim uśmiechem, odwzajemniła nieco smutny uśmiech. I tak, podczas gdy byłem zajęty tworzeniem dokumentów przekazania, sortowaniem plików tak, aby każdy mógł je zrozumieć, koniec miesiąca, w którym miałem zrezygnować, nadszedł w mgnieniu oka. Kiedy punktualnie udałem się do biura prezesa, nie było już słychać odgłosów ptaków, a moja mama i siostra wesoło gawędziły. Ten sprzedawca zdecydowanie ma coś do ciebie. Fuj, ten łysy facet, nie ma mowy. Obie śmiały się serdecznie, nie zwracając na mnie uwagi. Kiedy odchrząknęłam, w końcu się odwróciły, a moja siostra spojrzała na mnie z zaciekawieniem i zapytała, o co chodzi. Jeśli chodzi o dzisiejszą kolację, to nie potrzebujemy jej. Rezygnuję dzisiaj. Dziękuję za wszystko. Och, to dzisiaj. Zapomniałam. Roześmiała się ponownie. Poczułam się odświeżona, wiedząc, że nie będę już musiała oglądać ich twarzy. Ja też wyprowadzam się z domu, więc proszę, dbajcie o siebie. Moja matka mechanicznie odpowiedziała, dobrze, dobra robota. Z twarzą pozbawioną emocji zamknęłam drzwi, a ze środka usłyszałam głos mojej siostry, która powiedziała. Teraz nie będziemy już musiały oglądać tej irytującej twarzy. W głębi serca mruknąłem, tylko patrz, i opuściłem firmę, w której byłem tak długo. Tydzień później, kiedy skończyłem papierkową robotę dla pewnej szkoły i sprawdziłem telefon, zauważyłem nieodebrane połączenie od mojej matki. W ciągu zaledwie dwóch godzin dzwoniła czternaście razy. Nie oddzwoniłem, bo miałem złe przeczucia, wyciszyłem telefon i wróciłem do domu po skończeniu innych zadań. Nieodebranych połączeń od mojej matki wciąż przybywało, a kiedy sprawdziłem następnego ranka, było ich w sumie osiemdziesiąt. Ostatnie połączenie było po dwóch w nocy. W ogóle nie rozważałem oddzwonienia do niej. Dla mnie była teraz nikim więcej niż obcą osobą i nie miałem ochoty słyszeć jej głosu. Miałem nawet przelotne myśli, że gdybym usłyszał jej głos, mógłbym być posłuszny jej słowom. W końcu byłem pod jej kontrolą przez trzydzieści pięć długich lat. Ignorowałem jej telefony z całych sił, chcąc uwolnić się spod jej uroku. Mogłem zablokować jej połączenia, ale pomyślałem, że jeśli coś się stanie, mogą one posłużyć jako dowód jej działań, więc pozwoliłem na to. Przez jakiś czas odbierałem prawie sto połączeń dziennie.
Na początku nienawidziłem nawet patrzeć na połączenia przychodzące, ale stopniowo, gdy się do tego przyzwyczaiłem, poczułem satysfakcję, wyobrażając sobie twarz mojej matki zmagającą się z każdym nieodebranym połączeniem. W końcu zdałem sobie sprawę, jak okropnie mnie traktowała. W ten sposób minął rok. Do tego czasu telefony od mojej matki ustały, a ja byłem w stanie, w którym nie miałem pojęcia, co się z nią dzieje. Przez cały ten rok pracowałem w niepełnym wymiarze godzin, uczęszczając do szkoły online dla specjalistów podatkowych i pomyślnie zdałem egzaminy. Niedawno zdobyłem pracę w wiodącej firmie doradztwa podatkowego. Na początku miałam praktyczne doświadczenie, a wykonywanie różnych zadań w firmie mojej matki dało mi zdolność widzenia szerszego obrazu. C E O okazało się wielkim atutem w mojej nowej firmie. Czułem wdzięczność za ciężką pracę, którą wykonałem w firmie przez ostatnią dekadę, szczególnie w tym momencie. Ludzie w moim miejscu pracy są wspaniali i pracujemy razem, aby wykonać swoją pracę. To ogromny kontrast w porównaniu z sytuacją, gdy musiałam sama wszystko wymyślać, byłam popychana przez mamę i siostrę, po cichu szukałam informacji na własną rękę i pracowałam sama do późnych godzin nocnych. Pewnego dnia, gdy prowadziłem satysfakcjonujące życie, musiałem odwiedzić klienta w pobliżu firmy mojej matki. Gdy przechodziłem obok jej firmy, zauważyłem, że okna i wejście były wyraźnie brudne, a rośliny, którymi się opiekowałem, teraz uschły. A potem, w drodze powrotnej, natknęłam się na moją matkę, która właśnie wychodziła ze swojej firmy. Gdy tylko mnie zobaczyła, krzyknęła i podbiegła do mnie. Spodziewając się, że mnie zgani, instynktownie zakryłam twarz torbą, ale ku mojemu zaskoczeniu mama podeszła do mnie słodkim, błagalnym tonem, mówiąc, gdzie byłaś, Mary? Poczułam nieprzyjemny dreszcz wzdłuż kręgosłupa i instynktownie się cofnęłam. Dzwoniłam do ciebie tyle razy, wiesz. Zmieniłaś smartfon. Wygląda na to, że nawet nie wzięła pod uwagę możliwości, że mogę nie chcieć się z nią skontaktować, bo nią gardzę. Nie mogłem przestać się zastanawiać nad jej procesem myślowym, biorąc pod uwagę wszystkie rzeczy, które mi zrobiła. Ignorując moją zdziwioną minę, mówiła dalej, och, ale dobrze, że cię widziałam. Spójrz na stan tej firmy. To straszne, prawda? Możesz zacząć pracę od jutra. Nie jestem zła, wiesz. Co? Więc wybaczam ci odejście rok temu. Proszę, zacznij przychodzić do pracy od jutra. Kilka sekund zajęło mi zrozumienie tego, co właśnie powiedziała moja matka. Czy w jej głowie był tylko obraz małej mnie, płaczącej i adorującej ją?
Mamo, pracuję już w innej firmie i jestem tam szczęśliwa. Na moją niezdecydowaną odpowiedź jej twarz wykrzywiła się w coś potwornego i ryknęła. Co? Mówisz mi, że pracujesz gdzie indziej, podczas gdy nasza firma ma kłopoty? Nie obchodzą mnie inne firmy. Ty jesteś moja, zrozum, wywołując scenę na środku ulicy. Chwileczkę. To ty mnie zwolniłeś, pamiętasz? A co z Lucy? Co się z nią stało? W odpowiedzi moja matka prychnęła i lekceważąco powiedziała, och, Lucy. Myślałam, że będzie bardziej przydatna. Ale została przyłapana na romansie z trzema mężczyznami naszego kluczowego klienta. Jasne, oto treść historii podzielona na rozsądne akapity. Nie trzeba dodawać, że nasze kontakty z nimi zakończyły się błyskawicznie. Gdyby była na tyle ostrożna, by nie dać się złapać, wszystko byłoby w porządku. Odsunąłem ją więc od biura i zmusiłem do pracy biurowej, ale nie potrafiła nawet porządnie sprzątać i nie była absolutnie dobra w księgowości. Z jej powodu nie mogliśmy sobie nawet pozwolić na zatrudnienie kogoś innego. Po daniu upustu swojej frustracji, mama zwróciła się do mnie z uśmiechem. Dlatego teraz twoja kolej, Mary. Odkąd odeszłaś, biuro jest w rozsypce. Musisz wziąć na siebie odpowiedzialność. Przed wyjazdem przygotowałam instrukcję przekazania obowiązków i wyjaśniłam wszystko Lucy. Lucy prawdopodobnie nawet nie spojrzała na dokument, który przygotowałam i jestem pewna, że moja matka również nic o nim nie słyszała. Nie, nawet gdyby słyszała, to albo by nie pamiętała, albo udawałaby, że zapomniała. Właściwie to nie rozumiem, dlaczego mieliby mnie zwalniać, a potem prosić o wzięcie odpowiedzialności. Te kobiety zawsze tak się zachowują. Przyjmują twardą postawę, obwiniają innych i pozwalają innym sprzątać swój bałagan. To ich zwykła sztuczka. Przygryzłam dolną wargę, pomyślałam o życzliwych twarzach ludzi, z którymi obecnie pracowałam i przysięgłam sobie, że to jest prawdziwy świat. Do tej pory żyłam w zwariowanym świecie, ale nie poddam się już tej presji. To ty, szefie, mnie zwolniłeś, prawda? Moja matka wydawała się nieco zaskoczona zmianą mojego tonu. A powodem, dla którego mnie zwolniłaś, było to, że jestem brzydka, prawda? Zanim się zorientowałam, wokół nas zebrał się tłum, najwyraźniej zaintrygowany naszą kłótnią. Uważając na otaczające ją oczy, moja matka jąkała się. Czy powiedziałam coś takiego? Jesteś pewna, że tego nie przeoczyłaś? Nie, słyszałam to bardzo wyraźnie. Zamierzasz przekazać firmę mojej pięknej siostrze i zwolnić mnie, tę brzydką.
Nie zrozumiałem, co masz na myśli. Pracuję w tej firmie od dziesięciu lat, a ty nagle zdecydowałeś się przekazać firmę mojej siostrze, która ledwo wykonuje jakąkolwiek pracę po zaledwie dwóch latach. Kwestionuję twój osąd. Gdy wyjaśniłem to jasno, tłum zaczął się poruszać. Naprawdę? Czy to możliwe? To okropne, prawda? Czy to jej własna matka? Czy są zbyt spokrewnieni? Niektórzy nawet zaczęli nas filmować. Byłem tak wściekły, że nie obchodziło mnie to. Kiedy moja matka zaczęła się pocić i blednąć pod zbiorowymi spojrzeniami winy z jej otoczenia, zaczęła panikować. Mary, to nieporozumienie. Chodźmy na razie do środka. Nieporozumienie? Co ja źle rozumiem? Jeśli nie powiedziałaś czegoś takiego, to czy nie powinnaś być w stanie jasno powiedzieć, że tak nie było? Kiedy moja matka zamilkła, ludzie wokół nas zaczęli mówić, och, ona milczy. Więc to prawda. To niewiarygodne. Wtedy coś w mojej matce pękło. Zaczęła krzyczeć, zamknij się. To wszystko twoja wina, że jesteś brzydka i ponura. Brzydcy ludzie powinni znać swoje miejsce i posłusznie robić to, co mówią piękni ludzie. Tylko do tego się nadajesz. Ludzie wokół nas byli zaskoczeni jej oburzającym zachowaniem i szybko zaczęli przesyłać swoje filmy. Brzydka kobieta jest posłuszna pięknej kobiecie. Tak brzmiały nagłówki miniaturek. Wideo rozeszło się wirusowo wśród klientów mojej matki i wkrótce kazano jej zaprzestać wszelkich transakcji ze wszystkimi firmami. Wygląda na to, że w ciągu roku po moim odejściu z firmy byli oni zaangażowani w wiele podejrzanych działań, takich jak oszukańcza rejestracja i manipulowanie księgami rachunkowymi. Tak więc, kiedy wideo się rozprzestrzeniło, wszyscy wydawali się szczęśliwi, że mogą się zdystansować. Oczywiście firma zbankrutowała, a moja matka i siostra, które straciły źródło dochodu, przyszły kiedyś do mojego mieszkania, ale oczywiście nie otworzyłem drzwi. W końcu przeprowadziły się do czterdziestopięcioletniego mieszkania bez łazienki, żyjąc w strachu przed wierzycielami, pracując na pół etatu. Ponieważ moja siostra zawsze próbowała się wyluzować, flirtując z pracownikami płci męskiej ze względu na swoją urodę, nie była lubiana przez swoich kolegów z pracy na pół etatu i musiała często zmieniać pracę na pół etatu. Jeśli chodzi o moją mamę, wszyscy wiedzieli o filmie, który rozprzestrzenił się w internecie, a jej koledzy z pracy na pół etatu byli od niej odsunięci. Wygląda na to, że po prostu po cichu pracuje sama. W międzyczasie znalazłam chłopaka w nowym miejscu pracy. Nie jest przystojny, ale powiedział mi, że mnie lubi, ponieważ pracuje bardzo poważnie i szczerze.
Wkrótce planujemy się pobrać. Spędzam dni, czując się naprawdę szczęśliwa, że byłam sumienna przez cały ten czas.